Siema, bakteria, Piknik TV. Witam Was po krótkiej przerwie. Zima tym razem zaskoczyła ligowców i mecz w Białymstoku musiał zostać odwołany. Były też takie, które doszły do skutku, bo sprawy w swoje ręce wzięli kibice. Olimpia świętowała 80-lecie klubu, a Sandecja 115-lecie. Chrobry zakończył protest i wrócił na trybuny. Tysty zaliczyli wyjazd do Rzeszowa w najlepszej liczbie w swojej historii. Górnik ultrasował podczas meczu na szczycie tabeli z Wisłą Płock. Motor po 30 latach odwiedził stadion Cracovii. Legia grała z Lechią, ale niestety bez kibiców gości. Lech w końcu się przełamał u siebie z Radomiakiem, a Widzew świętował 30-lecie Destroyers Hooligans Widzew. Oprócz tego dostało się Ziobrze, więc ja już nie przedłużam i zapraszam na piknik. Partnerem kanału jest Stadium Style, najlepszy sklep z piro w Polsce. Z kodem PIKNIK dostaniecie 5% rabatu. Oraz Lebull, legalny bukmacher w Polsce. Rejestrując się z kodem PIKNIKTV dostaniecie 3 bonusy, 3 freebety oraz dyszkę całkowicie za darmo. Szczegóły znajdziecie w opisie lub przypiętym komentarzu. Oferta jest tylko dla osób pełnoletnich. W sobotę na poziomie trzeciej ligi w przedostatniej kolejce w tym roku Olimpia Elbląg grała mecz z Radomską Bronią. Broniarze do Elbląga dotarli w 55 głów, w tym 6 fanów Powiślanki Lipsko. Goście na ostatnim wyjeździe w tym roku zaprezentowali podświetlaną folię z napisem Robotniczy Klub Sportowy.
Przygotowali się sympatycy z Radomia i co by nie gadać, wygląda to naprawdę efektownie.
Olimpijczycy tego dnia uczcili 80-lecie swojego klubu. Młode pokolenie przed meczem zorganizowało przemarsz, a Ultras Olimpia przygotowała oprawę składającą się z 200 małych transparentów z napisem 1945-2025 i 80 lat, które uzupełniał transparent na płocie z hasłem Wiary, miłości, walki. Do tego odpalili oczywiście piro, które mocno zadymiło płytę boiska. Piłkarze również dowieźli, bo gospodarze wygrali 1-0.
Myślę, że za chwilę będą mieli problemy w ogóle, żeby śledzić wydarzenia boiskowe, no ale wtedy z pomocą rusza RCS Livestream. Mogą sobie sympatycy Olimpii w tym zadymionym momencie odpalić transmisję. No dzisiaj trzeba przyznać, że zarówno jedni i drudzy kibice top, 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 top. Zatrzymuje na moment to spotkanie pan Orest Lewosiuk, no bo wniosek prosty. Jego asystent nie widzi kompletnie nic przy linii. A sprawcami sympatycy Olimpii Elbląg, których też teraz nie widać. A widzimy, że tutaj przebijają się światełka i chyba druga dawka zaserwowana przez sympatyków Olimpii Elbląg. Fajnie, teraz trochę jakby takie świetliki latały czerwone.
W niedzielę w Nowym Sączu doszło do meczu 18. kolejki drugiej ligi pomiędzy Sandecją a Podbeskidziem. Goście pojawili się na tym wyjeździe w jakieś 100 osób i zaprezentowali oprawę pod tytułem Górale Podbeskidzia. Aby mecz mógł dojść do skutku, sądeczanie musieli walczyć ze śniegiem zalegającym na boisku. Miejscowi kibice złapali za łopaty i własnoręcznie odśnieżyli stadion. Sączersi z okazji 115 urodzin klubu najpierw zaprezentowali kartoniadę na cały stadion, a później oprawę z hasłem Mimo sędziwego wieku dla nas jesteś najpiękniejsza. Mecz zakończył się bezbramkowym remisem, a na trybunach zasiadł komplet ponad 8000 widzów.
Szanowni Państwo, apeluję o nieodpalanie środków pirotechnicznych. Przypominam, iż są one zabronione na polskich stadionach, a ich używanie stanowi złamanie regulaminu naszego obiektu.
W Pruszkowie pod stadionem, gdzie mecze rozgrywa Pogoń Grodzisk, stawiło się około 250 fanów Śląska. Z racji tego, że przyznano im jedynie 100 biletów, wszyscy solidarnie zostali pod stadionem. Na meczu padł remis, więc goście spadli już na 5. miejsce w tabeli. W sobotę również na poziomie pierwszej ligi Chrobry Głogów podejmował Wieczystą Kraków. Najważniejszym wydarzeniem tego spotkania był koniec protestu miejscowych kiboli i powrót na trybuny. O tym, że wracają, poinformowali już 9 listopada, więc warto tutaj przytoczyć ich oświadczenie. Od początku trwania naszego protestu odbyło się kilka rozmów w klubie. Niektóre spokojniejsze, inne bardziej burzliwe. Mimo różnic i emocji udało się zrobić pierwszy krok w stronę normalności. Dlatego z tego miejsca informujemy, że na meczu z Wieczystą Kraków wracamy na trybuny i ponownie prowadzimy zorganizowany doping. Wracamy jednak na zasadzie kredytu zaufania.
Mamy nadzieję, że nie będziemy już musieli walczyć o rzeczy tak podstawowe jak szacunek do kibica, normalne warunki na stadionie i możliwość kibicowania w godny sposób. Cieszy nas deklaracja prezydenta Głogowa, że wreszcie zostanie powiększony parking dla kibiców gości, a co za tym idzie, zwiększona zostanie pula dla kibiców gości. Szkoda tylko, że trzeba było aż 8 lat i protestu, żeby ktoś wreszcie zrozumiał, jak bardzo te zmiany są potrzebne. Ale jak to mówią, lepiej późno niż wcale. Chcemy, by stadion przy WS3 znów tętnił życiem, żeby było słychać doping, bębny, śpiew i emocje, a nie tylko echo pustych trybun lub dłubania słonecznika. Chrobry to my, kibice, mieszkańcy, ludzie z pasją. To my tworzymy klimat tego miejsca i zawsze będziemy bronić jego niezależności. Z tego miejsca chcielibyśmy również podziękować kibicowskiej Polsce za wsparcie, solidarność i prokibicowskie podejście ponad podziałami przez cały czas trwania protestu. Wielkie dzięki. Wracamy, by wspierać Chrobrego z całych sił, tak jak robiliśmy to zawsze. Jednocześnie będziemy uważnie przyglądać się działaniom tych, którzy odpowiadają za przyszłość naszego klubu i stadionu. Liczymy, że wyciągnięte zostaną wnioski z ostatnich miesięcy i że razem uda nam się przywrócić Chrobremu należne miejsce w sercach kibiców i w polskiej piłce. Ten mecz wygrała Wieczysta, a na trybunach w Głogowie stawiło się ponad 1000 widzów. Na stadionie miejskim w Rzeszowie odbył się mecz 17. kolejki pierwszej ligi pomiędzy Stalą Rzeszów a GKS-em Tychy. Spotkanie rozegrane było w trudnych warunkach atmosferycznych i z powodu wcześniejszych opadów śniegu klub z Rzeszowa zmuszony był prosić o wsparcie kibiców do odśnieżania boiska. Każdy kibic, który pomógł w tych pracach, otrzymał od klubu voucher na dwa darmowe bilety. Na sektorze gości pojawiło się 600 tyskich fanów wspieranych przez 75 ziomali z Cracovii, 70 z Sandecji oraz 56 z Jasła. Goście na tym meczu świętowali zgodę z Sandecją. Na płocie pojawił się więc transparent. 30-letnia sztama na sektorze zawitała. Do tego odpalili trochę piro. Warto też odnotować, że był to pierwszy mecz na ławce trenerskiej Tyskich pod wodzą nowego szkoleniowca Łukasza Piszczka. Były reprezentant Polski w swoim trenerskim debiucie musiał uznać wyższość rywala i mecz zakończył się wynikiem 2-1. 16. kolejkę Ekstraklasy rozpoczął piątkowy mecz Termaliki z Arką. Do Niecieczy dotarło 278 rakowców, w tym 118 pasów. Goście mieli do pokonania ponad 700 km w jedną stronę i musieli przełknąć kolejną wyjazdową porażkę swoich zawodników. Na trybunach zasiadło ponad 2,5 tysiąca widzów. W drugim piątkowym meczu lider z Zabrza podejmował trzecią drużynę obecnego sezonu, czyli Wisłę Płock. Petra zameldowała się na sektorze gości w 55 osób, w tym 12 kibiców Hutnika. Górnik grał ostatni mecz w tej rundzie u siebie i piłkarzy przywitali tak jak ostatnio latarkami z telefonów, a później zaprezentowali pyroshow. Mecz zakończył się remisem, a na trybunach zabrzańskiego obiektu zasiadło ponad 25 tysięcy widzów. W sobotę Cracovia grała z Motorem. Goście z Lublina aż 30 lat czekali na wyjazdowy mecz z Pasami. Ostatecznie wypełnili klatkę przy kałuży w 801 osób, w tym 50 fanów Hetmana oraz 10 ziomali ze Śląska. Pasy na płocie wywiesiły transparent skierowany do byłego ministra sprawiedliwości. Koronnego stworzyłeś, za niewinność wielu wsadziłeś, karma wróciła, nowotwór zżera. Oto historia Ziobry. Gospodarze zaprezentowali także dzielnicową oprawę, na którą składała się sektorówka Prokocim oraz hasło na transparencie. Kiedyś w naszą siłę nie wierzył nikt. Charakterem osiągnęliśmy sam szczyt. Motor odniósł cenne zwycięstwo, a ten mecz z trybun obejrzało ponad 11 tysięcy widzów. Kolejnym sobotnim meczem było spotkanie Rakowa z Piastem. Piast dotarł do Częstochowy w delikatnym nadkomplecie. Na sektorze gości zameldowało się 317 osób, w tym pięcioosobowa delegacja z Jastrzębia oraz 30 fanów z Radomska. Po raz kolejny w tej kolejce goście sprawili niespodziankę, pokonując gospodarzy, a na trybunach zasiadło dokładnie 5372 widzów. Ostatnim sobotnim meczem miał być kibicowski hit Legii z Lechią. Niestety lechiści nie pojawili się przy Łazienkowskiej. Po domowym meczu z Widzewem Łódź na fanów biało-zielonych nałożony został zakaz wyjazdowy. Choć na listę wyjazdową zapisało się około 1500 kibiców i klub planował wyjazd dwoma specjalami, ostatecznie doszło do odwołania całej akcji. Działacze Lechii czynili wszelkie starania w negocjacjach z PZPN, jednak bez powodzenia. Na żylecie wisiały dwa transparenty skierowane do chuliganów Lechii Gdańsk. Daliście słowo, zwodzicie 2 lata. Więcej honoru od was masz mata oraz www.koniechwm.pl. Warto przypomnieć, że podobny transparent w 2010 roku wywiesili również gdańszczanie, z tym, że w stronę legionistów. Koniec teddyboys.pl. Sobotni wieczór na Łazienkowskiej przyniósł emocje, ale głównie frustracji dla kibiców Legii. W 16. kolejce Ekstraklasy stołeczna drużyna zremisowała z ostatnią w tabeli Lechią Gdańsk 2-2, ratując punkt w doliczonym czasie gry. Na trybunach zasiadło łącznie 21 138 widzów. Mecz Jagi z Gieksą zaplanowany w niedzielne południe nie doszedł do skutku. Obfite opady śniegu uniemożliwiły rozegranie spotkania. Sędzia podjął ostateczną decyzję o odwołaniu meczu, co wywołało złe emocje wśród przybyłych kibiców. Szczególnie nie spodobało się to gościom, którzy w ponad 1000 osób przebyli długą drogę do Białegostoku. Gieksiarze zarzucają organizatorowi, że ten nie zrobił nic, żeby ten mecz się odbył. Łącznie na trybunach zebrało się ponad 15 tysięcy kibiców. Bułgarską w Poznaniu, gdzie odbywał się mecz Lecha z Radomiakiem, odwiedziło 486 warchołów. Kolejorz również wywiesił transparent dla byłego ministra sprawiedliwości. Ziobro Parówo, oddaj Polakom miliony. W kryminale będziesz przed swe. Lech w końcu się przełamał u siebie i wygrał aż 4-1. Na trybunach przy Bułgarskiej zasiadło łącznie 33 877 widzów i była to najwyższa frekwencja w tej kolejce.
Ostatnim niedzielnym meczem był pojedynek łódzkiego Widzewa z kielecką Koroną. Niestety scyzorów zabrakło na tym wyjeździe, gdyż obowiązywał ich zakaz wyjazdowy do Łodzi za wiosenne spotkanie w Kielcach pomiędzy obiema ekipami. Widzewiacy tego dnia zaprezentowali jubileuszową oprawę z okazji 30-lecia grupy Destroyers Hooligans Widzew. Choreografia była wieloetapowa. Najpierw pojawiła się podwieszana sektorówka z hasłem Do Hooligans Work. Następnie z białych i czarnych pelerynek na trybunie utworzono skrót DHW, który później zamienił się na kartoniadę z 30. Liczbę tą także utworzono z rac. Na samym końcu zaprezentowano małe piroshow. Na boisku łodzianie liczyli na dobry koniec roku, bo znieśli już wiele rozczarowań w tym sezonie, ale piłkarze po raz kolejny zawiedli kibiców, przegrywając 1-3. Na trybunach w Łodzi pojawiło się niecałe 17 tysięcy widzów.
Uwaga! Polecenie porządkowe organizatora imprezy masowej. Wzywa się do zaprzestania używania wyrobów pirotechnicznych lub materiałów pożarowo niebezpiecznych.
Dajcie znać, co myślicie o tej kolejce. Kto wytrwał do końca, niech tradycyjnie zostawi komentarz o treści piknik, a ja już się z wami żegnam i przypominam, że kto nie subskrybuje, ten z policji.